Święto Objawienia Pańskiego, nazwane także Świętem Trzech Króli, jest jednym z pierwszych świąt, które ustanowił Kościół. Według Ewangelii Świętego Mateusza za panowania w Judei króla Heroda do Betlejem przybyli ze wschodu mędrcy, gdyż prorocy przepowiedzieli, że urodził się król żydowski. Mędrców w średniowieczu zaczęto nazywać trzema królami i ta nazwa przetrwała do czasów obecnych. Mędrcy, obdarowując Jezusa złotem, kadzidłem i mirrą, chcieli okazać mu wielki szacunek i poddanie oraz podkreślić wyjątkowość ich spotkania z dzieciątkiem. Głośny i radosny orszak przeszedł ulicami Świebodzic. W orszaku obok trzech króli Kacpra, Baltazara i Melchiora szli burmistrz miasta Paweł Ozga, radny Rady Miejskiej Jan Klepiec, ksiądz kanonik Józef Siemasz z kościoła Świętego Mikołaja wraz z księdzem Grzegorzem Bandą oraz księdzem rezydentem Janem Putyrą, ksiądz prałat Tadeusz Chlipała z kościoła Piotra i Pawła wraz z księdzem Emilianem Dudkiem oraz licznie przybyli mieszkańcy naszego miasta. Główne uroczystości odbyły się w hali widowiskowo-sportowej OSIR, gdzie odbyło się wspólne kolędowanie z zespołem Świebodziczanie oraz z holą parafialną z parafii pod wezwaniem świętego brata Alberta Chmielowskiego. Na uczestników wydarzenia czekał również poczęstunek, grochówka, ciasto i herbata.
Już gwiazdeczka się kolebie wysoko na niebie, już ptaszkowie wyśpiewują, lulajże Jezu. Idą trzej królowie w koronach na głowie, niosą złote dary Panu na ofiary. I Ręce głowy, mówiąc tymi słowy, bądźże pozdrowiony, Jezusie kochany. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. Narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, odszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czorta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, odszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czorta niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Na Orszak Trzech Króli w Świebodzicach zaprosiły parafie pod wezwaniem świętego Mikołaja, świętych apostołów Piotra i Pawła oraz świętego brata Alberta Chmielowskiego. Uroczystość odbyła się pod honorowym patronatem burmistrza miasta Pawła Ozgi.
Szanowni mieszkańcy Świebodzic, z tego miejsca podczas Orszaku Trzech Króli chciałbym złożyć wszystkim mieszkańcom na ten nowy rok wszystkiego najlepszego, pomyślności, radości, spełnienia wszystkich marzeń, a przede wszystkim zdrowia i uśmiechu na twarzy. Szanowni mieszkańcy, dzisiaj jest święto, święto Trzech Króli. Jest to wyjątkowe święto, gdzie z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować naszemu księdzu dziekanowi Józefowi Siemaszowi za zorganizowanie właśnie przejścia przez nasze miasto tu na obiekt hali widowiskowo-sportowej, gdzie możemy wspólnie śpiewać, wspólnie kolędować i wspólnie zaczynać nowy dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
A Jezu maleńki, już nie będziesz samiuteńki. Przytulimy cię do siebie, będziesz u nas miał jak w niebie. Kołysankę zaśpiewamy dla ciebie i twojej mamy. Zaśnij maleńki, masz jeszcze czas, ażeby zbawić każdego z nas.